Dzień dobry, witam wszystkich. To jest widok z Baraniej Góry na Beskid Sądecki z tyłu. Pasmo w Karpatach. Barania Góra ma 1202 metry. Jest drugim szczytem najwyższym co do wielkości w Beskidzie Śląskim. No, można tutaj spojrzeć na widoki, jak to wygląda z obiektywu. Na szczycie Baraniej Góry znajduje się też jeszcze taka platforma. Można wejść jeszcze wyżej i zobaczyć jeszcze więcej. No ale no niekoniecznie, jeśli ktoś nie chce. No i bardzo jest to informacja ciekawa, że ze szczytu Baraniej Góry wypływa Wisła, najdłuższa rzeka w Polsce, która ma 1000 km 47 metrów, jeśli się nie mylę. Także warto wejść na Baranią Górę. Wchodzi się około 3 godzin z przerwami albo ponad 3 godziny, zależy jakim tempem. No, warto tu wejść, zobaczyć, no i poszukać źródeł Wisły, królowej rzek w Polski. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.
Last year I was asking.